Lecimy Dave'a? Lecimy Dave'a. Bo ja potrze- Nie! Uff.
To muszę, albo tam jedno jest chyba, że muszę sobie pozabijać ludzi, zrobić world questy, zrobić trzydzieści mythic plusów.
Ale tra... Bartek kozaczek trochę. Flash.
Czemu trzydzieści mythic plusów posrało ci
Ja, Bartek z kozaczek.
No bo to jest, to, to jest na jakby
w koko?
Oni remake'a robią chyba.
kolorek do ukrytego, żeby z tym wyglądem zrobić trzydzieści mythic plusów.
Triple! Dawaj Q. Kozaczek!
I dostajesz kolorek wtedy.
Bartek, jak chcesz być kozaczkiem?
Odblokowany.
No ja sobie Tear of Goddess kupuję na... Jak to się nazywał?
A no ta, było.
Ja się... Ja Marchaw chyba na bracie miałem nick.
A no, no było. Było. <laughs> Kapitan musz... Jak idziesz nie? <laughs> Sir Musztarda.
Ale ten Aurelion lata na tym, na W.
Bo przecież to nie.
Ja robię damage'a, Michał. Za ciebie.
O.
Za...
Wyrobiłem te klawisze.
Karina idzie.
Yy, o kwer i te niżej, o pod kwer.
I kto przyjdzie mnie zabić? Chcę zobaczyć. Katarina, patrz, patrz jakiej nie ma. Where is Katarina?
One tak łatwiutko wychodzą.
A ja ten prysik...
Ej, ej, nie dostaję temów z tych tych. Jak się dostaje temy z tych tych?
Nie wiem, dostajesz. Z lutą.
<laughs> O lol. Ale flasha puścił. O lol, ale zabijam tego człowieka. O lol, ale place'a zrobiłem. To chyba idzie na kanał.
New York City.
I pamiętam, jaką wybrałem truskaweczkę.
New York City, ale głupio. Jak Mario wygląda.
Kurwa.
Patrzcie, ona się tepa, ja tutaj jestem.
Czemu jestem asleep?
Michał! Michał!
Ja idę po fraga, nie? Klik. No ty skurwysynie! Przepraszam.
Pomagasz mi? Pomagaj mi!
O, to dobrze ci pomógł!
Unlucky.
Dobry Chinek!
Nie pomógł mi, zero pomocy. Gdzie ta twoja pomoc? Nie widzę jej. O, Adam, dzięki.
O, ja będę baitem, nie? Jestem przy, przynęta po polsku.
O. Ponsy mówi, ale jestem asasynatorem i on teraz tutaj wiedzie z klona, wiesz o co chodzi. O.
A przyszedł z ulta czy z czego?
Biłem tego Stela.
Dobra, idę się zaopiekować tą Zoe, nie? Klik.
Zaopiekowałeś się? No dobra, dzięki, że się zaopiekowałeś.
Proszę dla ciebie.
Uciekaj. Uciekaj!
<laughs>
Zatrzymałem ich trochę.
A bo on nie żyje już.
Michał, zostaw mi, Michał, ja sam ich biję.
Ale to ult jest, leci.
Jezus, prze...
To bym kurczę uciekł, nie? Ale duszka se puściła nami.
Ej, masz ją, masz ją, masz ją, masz ją, masz.
Ty masz tego ulta.
Dawno nie grałem.
Ja wrócę.
Tak?
Tak, bo to jest tak jak z Kassadinem, bo ja... To jest taka jakby...
No to chodziło mniej więcej, piszczu.
To jest tak jak wiesz, znasz Ash Ketchum?
To on se nie używał Charizard ciągle, tylko ten, tak jak Kasadina.
Dwa.
Dopiero w takich momentach, że trzeba pokazać.
Od kiedy on, kie- od, od kiedy on menu tego, aż Ketchuma, znaczy Charizarda?
O,
W sensie to był taki jego najsilniejszy kozak chyba.
No, znaczy nie main ale to był jego najmocniejszy.
Ta, jego najmocniejszy to był, nie wiesz? Nie oglądałeś Pokémon?
O lol, patrz jak go zdejmę.
Pokémon? Ale spierdol.
Pyk! Make it rain. <laughs> O ty śmieci.
Okej.
Walka tam.
Mój!
Klik, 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 klik.
I umieram se.
Dobra.
No to wyszedłeś.
Pięknie.
Ej, co mnie zabiło?
Zajebiście zagrałem.
Sam zagrałem teamfight.
Sam zagrałem w teamfight, widzieliście, ile tam ulta jebłem? Widzieliście, ile ja tego ulta strzeliłem? Ja tym ultem z red stu do zera w sekundę, nie? Szybciej. Widziałeś, jak się, widziałeś filmik, jak się Tesla rozpędza?
W sekundę, nie?
Tak padła ta zyra, po prostu jakby taka...
A nie, widziałem.
Nie widziałeś?
Widziałem.
Ale się schował. Pa, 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 ja klikam go. O fuck. A, Dravenek ciebie kliknął.
No ale masz... Nie masz blue. Ja miałem blue i... Co się stało z tym blue?
<laughs>
Ej, to blue zniknęło, ziom. Ale za mną jeszcze jak.
To był mój damage.
Tak?
No nie widziałeś, jak mu strzeliłem?
Pałat napisał mi się, że M F K by go tak zwarsztowała, że aż ład napisze.
No kurczę, ty nie rozumiesz, chyba mój buildzik.
<laughs> Ale se myśli.
Patrz, patrz co ja zrobię, patrz.
Pają, pają.
Patrz.
Nie.
To był mój damage.
No teraz nawet nie zdążyłem zrobić nic. <clears throat> Bo wiesz, bo ja jestem Big Daddy.
Dobra, spali się, jebać go. Zestrzelony! Albo nie, co to za tarcza?
Jest sto procent, nie?
Ale nie idą na ciebie.
<laughs> Niech idą. Niech idą.
Idę sobie na topkę i sobie złożę tego.
Robal, robal.